I już jesteśmy po prezentacji marki Bestune. A teraz pozwólcie, że przedstawię Wam pokrótce każdy z zaprezentowanych pojazdów. Drzwi stosunkowo ciężkie, ciemnografitowa tapicerka, model oznaczony B siedemdziesiąt. Zacznę od modelu T siedemdziesiąt siedem. Tak prezentuje się tył auta.
Proszę Państwa, wracając do, do, do marki Bestune. Jest to relatywnie młoda firma, młoda marka. W ciągu pięciu lat planujemy sprzedawać samochody na poziomie dziesięciu tysięcy sztuk rocznie w Polsce. Proponujemy do sprzedaży trzy modele. Chciałbym, czy miałem ochotę powiedzieć, że chcemy zmienić myślenie o motoryzacji tymi modelami. To nie do końca tak. My chcemy, zaczynamy z modelem T siedemdziesiąt siedem. Jest to kompaktowy, chociaż kompaktowy to chyba nie najlepsze określenie dla samochodu, który ma ponad cztery i pół metra. Kompaktowy S U V, który ma silnik o mocy stu sześćdziesięciu koni mechanicznych z tysiąca pięciuset centymetrów sześciennych pojemności. Samochód ten już w wersji bazowej jest bardzo dobrze wyposażony, między innymi w panoramiczny szklany dach, automatyczna skrzynia biegów jest tutaj oczywistością. Mamy również wersję jeszcze lepiej wyposażoną, która ma między innymi panoramiczny system kamer i korzystający z niego system automatycznego parkowania. Proszę Państwa, samochód cztero i pół metrowy, wyposażony doskonale, bazujący na świetnej technologii. Ile takie coś kosztuje? To są nasze ceny tego modelu. Zaczynamy już poniżej stu dziesięciu tysięcy złotych. Dziękuję. Dziękuję, ale to jeszcze, to jeszcze nie koniec. Proszę Państwa, bardzo ważnym dla nas modelem jest biznesowa limuzyna, którą nazywamy B siedemdziesiąt. Jest to samochód typu liftback, czyli pięciodrzwiowy, samochód o długości prawie pięciu metrów i, co jest bardzo ważne, jest to samochód, w którym umieściliśmy, zaczynamy poniżej stu dwudziestu tysięcy za tą biznesową limuzynę o długości prawie pięciu metrów, wyposażoną między innymi w skórzaną tapicerkę, Automatyczną skrzynię biegów. Przechodzimy do finału. Tym finałem jest ogromny, potężny S U V T dziewięćdziesiąt. Samochód również występuje, podobnie jak B siedemdziesiąt, w dwóch wersjach silnikowych, w wersji stusześćdziesięciokonnej i w wersji dwulitrowej. Teraz uwaga, ten samochód dysponuje mocą dwustu czterdziestu pięciu koni mechanicznych. Dziękuję. Dziękuję.
I już jesteśmy po prezentacji marki Bestune i ich najnowszych modeli na rynku polskim. Poznaliśmy wszystkie ceny. No i powiem Wam, jeżeli chodzi o same ceny, to jestem, lekko mówiąc, zszokowany. Natomiast jak będzie z resztą, to czas pokaże. A teraz pozwólcie, że przedstawię Wam pokrótce każdy z zaprezentowanych pojazdów. Zacznę od modelu T siedemdziesiąt siedem. Sprawdźmy, zobaczmy sobie, jak to auto wygląda, tak żebyście mieli ogląd na sytuację. Z zewnątrz na pierwszy rzut oka jak najbardziej pozytywnie. Ciężko jest się do czegokolwiek tutaj przyczepić, jeżeli chodzi o bryłę nadwozia, o proporcje.
Sprawdzę, czy auto jest otwarte. Jest otwarte, także bardzo proszę, możemy wspólnie zobaczyć, jak ten pojazd prezentuje się w środku. Tradycyjny daszek się pojawił i daszek dotyczy i zespołu zegarów i wskaźników, jak i również systemu multimedialnego, centralnego systemu multimedialnego. Wygląda to ciekawie. Ja domyślam się, dlaczego ten daszek jest poprowadzony też na drugi wyświetlacz, ale to zachowam dla siebie. Jakby ktoś chciał się dowiedzieć szczegółów, to zostawcie informację w komentarzu, a odpiszę Wam w komentarzu, jakie jest moje zdanie na ten temat. Jeżeli chodzi o fotele, ciekawie scalone z zagłówkiem. Mamy też dach panoramiczny, elektrycznie otwierany. Ciekawe połączenie kolorystyczne, jeżeli chodzi o tapicerkę foteli. Fajny kolor przeszycia nitką. Też dzielony w dwóch częściach podłokietnik centralny. No tutaj już się pojawia troszkę pianobleku. I tak prezentuje się boczek drzwiowy. No, drzwi się nie domknęły, jeszcze raz. Drzwi stosunkowo ciężkie, no ale coś za coś, tak? Jeszcze raz spoglądamy na ten model z zewnątrz. Bestune T siedemdziesiąt siedem. Tutaj też model bestune T siedemdziesiąt siedem, tyle że w innym malowaniu, w kolorze czarnym. To tylko tak gwoli formalności pozwolę Wam sobie go ograć. Tylko zaczynam mieć zagwozdkę, czy to jest czarny, czy granatowy, bądź też fioletowy i bardziej obstawiam jednak na ciemny granat. Teraz to widać pod światło, zobaczcie, tak? Czyli lakier troszkę z takim efektem specjalnym, można by rzec. Jeszcze dla porównania dwa modele T siedemdziesiąt siedem w różnych kolorach nadwozia. Kolejnym modelem marki Bestune jest T dziewięćdziesiąt. Tym razem zacznę zwiedzanie tego pojazdu od tyłu. Tak prezentuje się tył auta. Póki co widzę zajęty jest, ale sobie przejdziemy do przodu szybko. I T dziewięćdziesiąt prezentuje się z przodu w sposób następujący. Ciekawa sygnatura świetlna, stosunkowo dużo chromu. Tak to wygląda, ale przejdę tutaj dalej. Mamy też model T dziewięćdziesiąt w nieco innym malowaniu.
O, zwolniło się miejsce, w związku z czym otwieramy drzwi i sprawdzamy, jak prezentuje się wnętrze tego oto pojazdu. Ciemnografitowa tapicerka, tapicerka skórzana, no najprawdopodobniej pseudoskóra, szyberdach elektrycznie otwierany, duży wyświetlacz pionowy w części środkowej, odpowiedzialny za multimedia, wyświetlacz za kołem kierownicy, też cyfrowy, hamulec automatyczny postojowy. Też widzę tutaj panuje minimalizm, jeżeli chodzi o ilość przycisków i sterowania. Elektryka foteli, standardowo boczek drzwiowy. Zamykamy, odchodzimy. Zaraz zobaczycie, jak jeszcze raz prezentuje się ten pojazd. No dobra. Model T dziewięćdziesiąt mamy zaliczony. Przyszła pora na ostatni model z marki Bestune, wystawiony na tegorocznych targach Poznań Motor Show dwa tysiące dwadzieścia pięć. Jest to model oznaczony B siedemdziesiąt najprawdopodobniej, albo B siedem D. Co nie zmienia faktu, że jest to już typowa, klasyczna linia nadwoziowa. Zwróćcie uwagę, proszę, tak auto wygląda. Wygląda na naprawdę bardzo duże. I teraz szybko rzut oka na wnętrze. Tak, moi drodzy, prezentuje się wnętrze największej limuzyny dostępnej na naszym rynku z marki Bestune. Też ciekawa stylistyka, oczywiście dominującą częścią deski rozdzielczej są wyświetlacze. Widzę, że wykonany jest poprawnie, bez jakiegoś tutaj wodotrysku. Mamy panoramiczny dach z elektrycznie regulowaną najprawdopodobniej roletą. No i standardowo jeszcze boczek drzwiowy, tak? Jeszcze przejdę sobie zobaczyć szybko, jak wygląda drugi rząd siedzeń. Tak wygląda tylna kanapa, podłokietnik z cup holderami. Widać stosunkowo dużo miejsca na nogi, bez większych zastrzeżeń. Dobra, i tak jeszcze rzućmy okiem na tył pojazdu. Oczywiście sygnatura świetlna, tylna biegnąca przez całą szerokość pojazdu, to jest to, co mi pasuje. No i jeszcze z tego profilu zobaczmy, jak auto wygląda. Wygląda to naprawdę bardzo dobrze. Klasycznie, standardowo. No dobrze, przechodzimy jeszcze do przedniej części. Zobaczcie.
I teraz jeszcze na całe stoisko marki Bestune.